W ogóle wszystko można zrobić, tak? No i to, to już jest kwiat. Teraz jeżeli dziecko je zwinie po prostu byle jak, po prostu byle jak, tak? I przy mojej pomocy, a lub, lub samo, bo to nie jest też trudne, sobie to zdrutuje, okazuje się, że już zrobiło kwiat i to jest prawdziwy kwiat i to jest jego kwiat i to daje taką ogromną satysfakcję, takie poczucie sprawstwa. I to był też taki dla mnie kluczowy moment, żeby każde dziecko, żeby tak prowadzić te warsztaty, żeby każde dziecko wyszło z tych warsztatów z tym, tym swoim trofeum, tak? No to się właściwie tak wzięło trochę z ciekawości, trochę znikąd, trochę, <laughs> trochę z konieczności. Zaczęłam pracować w muzeum we Wdzydzach, padał deszcz, krepina była, gości wcale. Więc tak trochę z nudów zaczęłam sobie przypominać, jak widziałam jako dziecko, jak robi to moja babcia, ale tak naprawdę to widziałam to tylko jeden raz i to jak woskowała. I oczywiście pogoniła mnie, żebym się nie poparzyła, więc te opowieści o tym, jak to babcia mnie nauczyła, to należy sobie wsadzić. Ponieważ jestem plastykiem, więc zaczęłam sobie to odtwarzać i dostałam takiego, no można powiedzieć nawet takiego trochę bzika, żeby poodtwarzać jak najbardziej realistycznie kwiaty, które rosną w otoczeniu. Bardzo lubię robić kwiaty nie z takiej bibuły z, prosto ze sklepu, tylko bibuły, która jest pognieciona, pofarbowana, pochlapana. Ja ją oczywiście sama farbuję, ponieważ ona przez to wydaje mi się taki, te kwiaty są takie bardziej wiarygodne, prawdziwe, takie jak są w naturze, prawda? Czy to, z, czy to przecież słońce inaczej oświetla, czy, czy zmęczone jakimś tam deszczem albo czym. Pracując w muzeum, to najciekawsze było to <laughs> szukanie w źródłach i okazało się, że, że takie papierowe kwiaty były też w ślubnych bukietach. Pisał o tym Gulgowski też, że dróżki miały wieńce ze, z papierowych kwiatów, rajek, czyli ten, który chodził i najpierw swaty, a potem zapraszał na ślub, miał kapelusz przystrojony papierowymi kwiatami, ale te kwiaty były, tak prawdę mówiąc, od kołyski aż do trumny, ponieważ te papierowe kwiaty były też wykorzystywane w wieńcach nagrobkowych.
Bardzo ciekawym też właśnie takim moim doświadczeniem muzealnika było przeniesienie tej tradycji yy, papierowych bukietów ślubnych na dzisiejszą współczesną rzeczywistość. I udało mi się yy, namówić kilka pań. I mnie to chyba najbardziej cieszy, że te moje kwiaty, że one się tak bardzo wpisały już i w tą etnograficzną działalność, ale też, że przekroczyły ten, ten próg sztuki ludowej, ten, tą granicę taką, tak? Bardzo często utożsamianą z jakimś takim kiczem. Nie każdy musi lubić sztukę ludową. I zaczęły przechodzić do tej sztuki takiej bardzo wysokiej. Jak zaczynam je robić, to przestaję się spieszyć. I myślę, że, że to jest w ogóle taki fajny stan, kiedy przestajesz się spieszyć, kiedy, kiedy po prostu robisz. To oczywiście to się też robi bardzo mechanicznie, przecież ja nie zastanawiam się tutaj nad każdym ruchem ręki. Bo to jest jak, jak chodzenie, po prostu stawiasz stopy, tak? Ale od razu się tak jakoś przestaję spieszyć i wyciszam. Jest to fajne.